Монастирів є. Церкви старі.
Bi, bi, bi. Jedziemy. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj wybraliśmy na taką wycieczkę, wylaskę. Coś poszukać w lasach. Może coś się trafi. Jak będą coś, to dzisiaj pokażemy. Tu mamy taki kościół przerobiony. Nie, nie potrzebujesz rękawiczek.
Йдемо з квестом. Можна знімати з ним?
Jest jakaś moneta.
Так.
Na razie nic nie widać. Żadnych oznak, tylko kolega dostał jeden krajcar, jakiś tam 1860 lub 70 lat. Więc chodzimy w takiej miejscowości. Tu trawa, słońce świeci, początek wiosny. Zobaczymy, co dzisiaj się trafi. Czyli trafił się taki krzyżyk. To początek XX wieku. Taki typowy chrześcijański, katolicki krzyżyk. Tu w środku jest drewno, a ten zrobiony z brązu czy coś. No takiego coś się trafiło. Więc taka miejscowość, taki krzyżyk. Tu mamy, że kolega wyrwał coś antycznego, czyli fibuła. Wielki brawa dla kolegi. To jest denariusz Faustyny. Srebrna moneta, który ma 1800 lat. W takim błocie, w ciężkich warunkach atmosferycznych walczymy. Piękna moneta. Tu Państwu widzimy jakiś medalionik. Ciekawe, coż to jest. Pewne jakaś. Mamy taki pocisk. Karabin Mosina. Raczej. To kurde już trzeci dzień mam pecha. Czyli nie cała podkowa. Nie na szczęście chyba. Bo już 3 dni wyjeżdżam i żadnych takich ciekawostek. To chyba żelazna fibuła. Tak mi się wydaje. Coś podobne, ma taką dziurkę małą. Z tych czasów antycznych. Czyli już wracamy.
Jeden krajcer 1860 jakiś tam, kurwa, co tam masz? Ja pierniczę, ile tego szczęścia. Zamykaj i jedziemy stąd. Super samochód, kurde.
Pierdolona Влада, пізда.
Jezus Maria.
Функція машини доставка з точки А в точку Б.
Aha, da, dostarczania, kurde, z punktu A w punkt B.
Ну нахуй тут, блядь, тихо
Samochód jest bardzo zadbany, kurde.
Типу підйомники робить, йо.
Ja nie wiem, po co tu robić tuning, ale niezłe.
Пизда. Бав я нахуй не бав, блядь. Ебать царя мать.
Czyli tu Państwu mamy takiego młodego Lenina. Radziecki znaczek, gwiazdka. Zmieniliśmy lokację na ogrodki. Czyli zmieniliśmy lokację na ogrody. I tu kolejna moneta jakaś. A przy tym jeszcze jedna była. To jest jedna moneta, to jest druga. Na jednym takim małym kawałku ziemi. To będę czyścić i pokażę. Czyli takie ogródek taki mały. Tu są sporo jest monet. To chyba 5 kopijek radzieckich. Pewnie 1961. Jakąś taką rzecz z ornamentem kwiatkowym mamy. Tu coś wygląduje, występuje. Ciekawe. Co to może być? Kolejna monetka. I kolejna moneta jakaś taka cieniutka. Czyli Państwo, to jest 6 krajcarów, 1849 rok, srebro. Czyli testujemy, jak brzmi 6 krajcarów, srebro.
Piękne.
Piękna moneta.
Bardzo piękne.
Czyli trafiła mi taka moneta z tej dziury. Rzuciło ją tu, tą monetę. Co to u nas? Jakaś leka. A, czyli to jest 25 kopijok. Ukraina. Kolejny 25 kopijok. Kolejny taki polski medalionik. Matka Boska. Coś tam, Maryja. Mamy taki dziecięcy chyba pierścionek, mi się wydaje. Mały, malutki. Chodzimy sobie tak.
Вон, да.
От він.
Dzisiejszy wynik tej wyprawy.
Тернопіль, а земля.
Czyli mamy srebro, 6 krejcarów. Tu mamy denarius srebrny i różne figury. Czyli czerniachowcy.
Черняховський. Ти тоді вночі як змог їхав пляжі, нормально? Там дорога.
Tu mamy podsumowanie dzisiejszego dnia. Tu mamy znaczek radziecki Lenin, gwiazdka. To jest medalionik katolicki. Tu mamy jakąś tą Janów czy coś, plomba jakaś. Tu mamy jeden krajcar 1858. Po lewej stronie jeden krajcar 1812 rok. Tu mamy 1851. O, ten jest bardziej ciekawy. Krajcar taki jeden. Całkiem niezły stan. Ten to ma też orła na końcu. Ciekawostki są dwie, czyli 6 krajcarów 1849 rok srebro i miedna moneta, chyba wydaje się, że to jest Turki Ottoman Empire. Turecka moneta. Coś po turecku czy po arabsku napisane. I taki medalionik. Ten krajcar też jest całkiem niezły. Słaba proba jest tego krajcara. Ta jest ciekawa i ta jest ciekawa moneta. A tak całkiem dzisiejszy wyjazd jest udany.